Madagaskar z czym się najbardziej kojarzy oprócz lemurów i kameleonów? Z baobabami. A jak one wyglądają? I jak? Myślę, że warto. Piękne miejsce, piękne baobaby. Pewnie w styczniu lub w lutym tutaj jest bardziej zielono i być może jest piękniej, a może dzięki temu, że będzie bardziej zielony, będzie widać całej struktury baobabów. Niemniej jednak zapraszamy na Madagaskar. On przez cały rok jest piękny. Teraz jest sezon między czerwcem a listopadem. Już od dwóch osób z lokalnym anglojęzycznym przewodnikiem. Mówią świetnie po angielsku. A Madagaskar ma również świetne zakwaterowanie, świetne jedzenie, no i przede wszystkim mnóstwo zajeżystych atrakcji. Na razie i do zobaczenia na Czerwonej Wyspie.